Dzień dobry. Musimy włączyć mikrofony. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem szefa sztabu wyborczego pana posła Tomasza Poręby oraz moim. Tematem naszej konferencji, a także 16 regionalnych wojewódzkich konferencji, które dziś odbywają się w stolicach województw, jest platformerska Polska w bałaganie. Ta ich kampania wyborcza w tej chwili dobiega końca. Warto by pokusić się o pewnego rodzaju podsumowanie. My mamy wielki problem z infrastrukturą w Polsce. Wszyscy, którzy wracali z długiego weekendu, ten bałagan widzieli i to wiedzą. Bałagan na kolei widać gołym okiem. W Polsce winny za ten stan, że infrastruktura kolejowa jest źle remontowana, że pociągi są przepełnione, że ludzie stoją na korytarzach, winny jest tylko jeden, aresztowany maszynista. Nie ma innych winnych, nikt nie odpowiada za ten bałagan na kolei. Co zresztą ciekawe, warto sobie przypomnieć, że jak mieliśmy politycznych podejrzanych Drzewieckiego, Chlebowskiego, to ich nie aresztowano. Aresztuje się zwykłego człowieka, maszynistę, kozła ofiarnego. Ten bałagan widać gołym okiem także w Bytomiu, gdzie wali się miasto. A premier Donald Tusk boi się konfrontacji z ludźmi i idzie na mecz Lechii Gdańsk. Ale o tym bałaganie, którym chwali się Platforma Obywatelska, w ramach szczegółów powiemy. Panie pośle?
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, rzeczywiście szef sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej, pan Jacek Protasiewicz, w tamtym tygodniu wysłał informację, instrukcję do wszystkich posłów, senatorów, działaczy Platformy Obywatelskiej, aby podczas ich akcji Polska w budowie zbytnio się nie chwalić. Rzeczywiście nie ma szczególnie się czym chwalić, zwłaszcza, że bardzo dużo tych inwestycji, olbrzymia ich część została albo rozpoczęta za rządów Prawa i Sprawiedliwości i Sojuszu, wcześniej Sojuszu Demokratycznego, Lewicy Demokratycznej, albo tak jak w wielu też przypadkach są to inwestycje, które albo są wizualizacją tychże przedsięwzięć, albo w ogóle nie zostały rozpoczęte. Ja tutaj, żeby nie być gołosłownym, żeby nie być oskarżonym o to, że krytykujemy to po linii politycznej, pozwoliłem sobie przedstawić, zacytować Państwu kilka stwierdzeń z raportu NIK-u, Najwyższej Izby Kontroli, która w czerwcu tego roku podsumowała stan prac nad przygotowaniami do Euro 2012 w Polsce. I o co się okazuje, drodzy Państwo? Wynika to z tego właśnie raportu, że nie uda się na Euro 2012, czyli przed mistrzostwami, oddać do użytku następnych 14 odcinków dróg o łącznej długości 403 km, między innymi 7 odcinków autostrad określanych jako kluczowe.
Nie uda się również PKP, to jest kwestia kolei, tutaj pan poseł Hoffman wspomniał o ministrze Grabarczyku, nie zapewniła środków finansowych na modernizację stacji Warszawa Wschodnia. PKP ma opóźnienia w budowie dworców kolejowych Poznań Główny i Warszawa Zachodnia. Na stacji Warszawa Zachodnia do końca 2010 roku nie rozpoczęto prac rozbiórkowych i remontowych. Tymczasem jej lokalizacja jest znacząca dla obsługi ruchu pasażerskiego w węźle warszawskim. To są wszystko cytaty z raportu Najwyższej Izby Kontroli. Co więcej, nie zapewniono odpowiednich środków na realizację programu bezpieczeństwa Euro 2012 oraz promocję Polski w związku z organizacją mistrzostw. Koszt oszacowano na 200 milionów złotych. Natomiast w budżecie nie zabezpieczono środków finansowych na ponad 1/4 tej sumy. Dlatego dzisiaj, drodzy Państwo, też mając w ręce tą broszurę Polska w budowie, postanowiliśmy przyjrzeć się tym inwestycjom, które w tej broszurze, w tej książeczce są przez Platformę Obywatelską określane jako te, które są w Polsce budowane i te, które są autorstwa właśnie Platformy Obywatelskiej. A zacznijmy od pierwszej. Budowa Centrum Nauki Kopernik. Jaka jest prawda? O decyzji o budowie centrum, decyzja ta zapadła w 2004 roku. W maju 2006 roku rząd Jarosława Kaczyńskiego przyjął jej wieloletni program budowy. Więc pozwolicie Państwo, że ja w tym momencie tą pierwszą karteczkę, która jest nieprawdą, wyjmę z tej książeczki i odłożę na stół.
To jest centrum, to dziecko Lecha Kaczyńskiego, każdy o tym wie. Decyzję podjął Jarosław Kaczyński. Ale idźmy dalej, to jest następna strona. Trakt Królewski, tym chwali się Platforma Obywatelska, Krakowskie Przedmieście. No warto powiedzieć, że to decyzja została podjęta w 2006 roku, 22 września rozpoczęły się prace. Jako żywo Platforma Obywatelska nie ma z tym nic wspólnego, w związku z tym następna karteczka nie jest Platformy Obywatelskiej.
Kolejna inwestycja, Stadion Legii, no 100% inwestycja samorządowa. Pozwólcie Państwo, że również potraktujemy ją w ten sposób.
No szczególnie dziennikarze TVN24, TVN koncernu ITI doskonale wiedzą, kto pracował przy tym, żeby ten stadion Legii wybudować. Jako żywo chyba Platforma Obywatelska nie powinna chwalić się inwestycjami ITI czy samorządowymi, no co pochwali się siedzibą TVN-u na Wiertniczej, bardzo piękna budowla, no ale jednak Platforma z tym nie miała nic wspólnego. Budowa trasy Mostu Północnego. Następna kartka, żeby iść dalej. W styczniu 2002 roku władze Warszawy podpisały z gminą Bielany i Białołęka propozycję w sprawie, program w sprawie budowy. Także 2002 rok, jak rozumiem, to także nie Platforma Obywatelska. Następna kartka, nic nie warta.
Drodzy Państwo, następna inwestycja, rewitalizacja zabytkowego Starego Miasta w Zamościu. Zaplanowane zarządów Prawa i Sprawiedliwości. Zero w tym udziału Platformy Obywatelskiej.
Tu jest szczególnie oburzająca, o, tutaj mamy szczególnie oburzającą rzecz, bo po pierwsze budowa zbiornika wodnego Świnna Poręba zaczęła się w 1986 roku, 1986 roku.
Następna karteczka.
Jak rozumiem, Donald Tusk chyba wtedy nie podejmował tej decyzji. Ale co więcej, to był projekt operacyjny świętej pamięci Grażyny Gęsickiej z 2007 roku, by dodać tam środków finansowych. A rząd PO ograniczył fundusze na tą inwestycję, a się nią chwali. Ja już nawet nie chcę przypominać, co mówiono o programie, o samej świętej pamięci Grażynie Gęsickiej, Platformie Obywatelskiej, ale zreasumujmy. Świnna Poręba, rozpoczęta w 86, projekt Grażyny Gęsickiej, rząd PO ogranicza fundusze na tę inwestycję, więc co mogę z tym zrobić? Nic więcej z tym nie można zrobić.
Kolejna inwestycja to rozbudowa lotniska Jasionka w Rzeszowie. Stuprocentowo program przyjęty przez Zarząd Województwa Podkarpackiego, Zarządów Prawa i Sprawiedliwości, przez pisowski Zarząd Województwa. Drodzy Państwo, jestem posłem z Podkarpacia, więc to tym bardziej bulwersuje, bo to jest po prostu nieprawda. Tak jak wiele innych inwestycji w tym regionie, którymi się chwali Platforma Obywatelska, tak jak rozbudowa Politechniki czy Uniwersytetu Rzeszowskiego, to jest również decyzja Prawa i Sprawiedliwości, Zarządu Województwa Prawa i Sprawiedliwości. Tak jak jeżeli chodzi o modernizację linii kolejowej E30, Platforma mówi, że to jest na odcinku Kraków-Medyka, rzeczywistość jest taka, że to jest na odcinku Rzeszów-Medyka i nie modernizacja, tylko rewitalizacja. Krótko mówiąc, kolejna kartka out.
Budowa autostradowej obwodnicy Wrocławia, następna strona. Program budowy dróg krajowych 2008-2012 przyjął rząd premiera Jarosława Kaczyńskiego we wrześniu 2007 roku. Także z książeczki propagandowej Platformy to także wypada.
Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w dorzeczu Parsęty. Zaprojektowany przez SLD projekt rozpoczęty zarządów Prawa i Sprawiedliwości. Zero udziału Platformy Obywatelskiej.
Budowa Biblioteki Technicznej oraz Centrum Wykładowego Politechniki Poznańskiej. Inwestycja rozpoczęta za rządów Prawa i Sprawiedliwości, zresztą bardzo piękna, no ale jak kolejne nie ma nic wspólnego z rządami Platformy Obywatelskiej. Tak, proszę Państwa, książeczka mi się niestety rozpada, jak rozpada się cały program Platformy Obywatelskiej Polska w budowie, a może Polska w bałaganie. Taki bałagan w propagandzie jak bałagan w budowie. Ja bym chciał tylko powiedzieć, że w całym kraju z tego katalogu inwestycji Polska w bałaganie, bo nazwijmy to rzecz po imieniu, 99 inwestycji nie jest inwestycjami Platformy Obywatelskiej, rządu Platformy Obywatelskiej. Są to inwestycje albo rozpoczęte przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, albo przez wcześniejsze rządy, albo wykonane przez samorządy w współpracy z podmiotami prywatnymi, chociażby Stadion Legii. W związku z tym, jeśli to jest dorobek rządów PO przez 4 lata, to ja serdecznie gratuluję.
Ja dodam tylko, że i chcę przypomnieć, że Platforma Obywatelska teraz, sprawując rządy, ma do dyspozycji największy w historii budżet unijny, 67 miliardów euro, w dużej części przeznaczony na inwestycje infrastrukturalne, w drogi, lotniska, w koleje, a okazuje się, że ten właśnie nieudolny, skrajnie nieudolny rząd nie potrafi tej wielkiej szansy, tej wielkiej góry pieniędzy po prostu wykorzystać. Co więcej, co musi również bulwersować w kontekście kolei, rząd usilnie, rząd Donalda Tuska zabiega od kilku miesięcy o to, aby przesunąć 4 miliardy euro przeznaczone na, 4 miliardy złotych, przepraszam, przeznaczone na inwestycje kolejowe, na drogi. To o czym to świadczy? Otóż świadczy to o tym, że nie ma żadnej wizji, planu ani koncepcji na rozwój, modernizację, na rozbudowę sieci kolejowej w Polsce. To są wszystko fakty i to są wszystko sprawy, o których będziemy w tej kampanii głośno mówić i pytać, dlaczego Platforma Obywatelska w tej propagandowej broszurce po prostu oszukuje Polaków.
Jeszcze przed pytaniami powiem, że zasada Platformy to jest tylko szpadel i nożyczki. Szpadel, czyli wbić łopatę, zaprosić dziennikarzy, rozkopać, zostawić bałagan i się tym pochwalić. Nożyczki, no to jak coś zrobili poprzednicy, przeciąć wstęgę i także zaprosić dziennikarzy i się tym pochwalić. Trochę słabo jak